Koszulka założona, do dwudziestego dziewiątego stycznia musi wytrzymać. Także zaczynamy już zakładać i nosić, drodzy Państwo, koszulki. Także serdecznie przede wszystkim zapraszamy, dziękujemy wszystkim wolontariuszom, którzy już się oczywiście zarejestrowali.
Tak.
Ja oczywiście mam, drodzy Państwo, najcenniejszy dla mnie gadżet z tego sezonu, z tego sezonu, czyli brązowy medal za trzecie miejsce naszego klubu koszykówki Anwil Włocławek, który oczywiście oddaję na licytację i serdecznie zapraszam do licytowania. Powiedziałem, że jest to najcenniejszy. Zobaczymy, jak będzie w tym sezonie, ale na chwilę obecną jest to najcenniejszy medal, także bardzo będzie mi miło, jeśli rzeczywiście kibice naszej drużyny i nie tylko kibice przystąpią do licytowania i mam nadzieję, że ta kwota będzie oczywiście okazała, tak jak to zawsze było. Także bardzo się cieszymy, że we Włocławku znowu będziemy grać z WOŚP-em.
Właśnie fajne jest to, że można nawet zrobić krzywe zdjęcia, nie?
Temat Allegro. Tutaj jest bardzo ciekawie, tutaj jest bardzo ciekawie, muszę powiedzieć, ponieważ mamy już kilka fantów. Oczywiście zapraszam wszystkich do przynoszenia e, rzeczy, voucherów na różne usługi. E, chcę wymienić kilka e, ciekawostek.
Ciekawostek, bo mamy ich kilka.
Przede wszystkim mamy kolejny medal.
Proszę bardzo, przekazuję już wygodniejsze ręce.
<laughs> Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Pozwolę sobie powiesić na szyi.
<laughs> Oczywiście.
Okej. Okay. Mamy drugi medal z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt pięć. To jest medal brązowy Nobilesu Włocławek od pana Wojciecha Kobielskiego. Także myślę, że to jest to gratka dla włocławskich kibiców Anwilu. E, mamy zdjęcie z podpisem, z autografem od Fabiana Barańskiego, o którym teraz ostatnio jest też głośno.
Tak, kurs.
E, sławnego wioślarza z Włocławka, mistrza świata. <clears throat>
Dziesiąty w plebiscycie Przeglądu Sportowego.
Dokładnie. Dokładnie tak. Eee, ukraińska ręcznie wykonana lalka. To jest bardzo fajna ciekawostka, bardzo piękna rzecz. Eee, obrazy lokalnych twórców e, oraz vouchery na różne usługi od włocławskich przedsiębiorców. To wszystko i wiele więcej możecie Państwo znaleźć na naszym Allegro.